Wyciągnął z domu 56-latka, pobił go, a na koniec uderzył łopatą w głowę. Mężczyzna zmarł. Świdnicki sąd skazał Marcina K. na 25 lat więzienia. Do tragedii doszło w nocy z 19 na 20 lipca 2014 roku w miejscowości Witostowice. 56-letni Zenon K. po powrocie z pracy wszczął awanturę. Jego konkubina zadzwoniła z prośbą o pomoc do znajomego, Marcina K. Gdy Marcin K. przyjechał, zaczął bić 56-latka. Wyprowadził go na łąkę, gdzie uderzył go łopatą w głowę. Mężczyzna zmarł. Po kilku godzinach razem ze swoim znajomym Grzegorzem L. zakopał zwłoki w lesie. Sąd Okręgowy w Świdnicy skazał na karę więzienia jeszcze cztery inne osoby. Konkubinę Zenona K. za zacieranie śladów przestępstwa i składanie fałszywych zeznań na karę 8 miesięcy więzienia, Grzegorza L., który pomagał ukrywać zwłoki, na karę 6 miesięcy więzienia w zawieszeniu na 2 lata, Tomasza M., który mając informację o zabójstwie Zenona K. i sprawcy nie zawiadomił organów ścigania, na karę 8 miesięcy więzienia oraz Agatę B. za zacieranie śladów przestępstwa i składanie fałszywych zeznań. Kara 6 miesięcy więzienia w zawieszeniu na 3 lata. Wyrok nie jest prawomocny.